Dobra, gramy.
Siema, siema, tutaj Papuga i dzisiaj gramy w ogień i wodę. Jak mówiłem, będzie gość specjalny, a tym gościem specjalnym, przywitaj się, jest moja kuzynka młodsza.
Cześć.
Dobra, ja jest tak, ogień z strzałkami. Wiesz, W się skacze jak coś, pamiętasz?
Tak, wiem.
Tylko nie rozwal tego, proszę cię. Szybko, szybko. Ej, bo to jest na czas, leć!
No co zrobiłeś?
Ups, <laughs> sorry.
Było trzeba przeskoczyć.
No wiem, sorry.
Ja nie umiem na czas grać, no ale...
Dobra, szybko lecimy.
Nie wiem, czego to się wolno porusza.
Nie no, jak się rozpędzisz, to szybko. Ojej!
Widzisz, umiem. Oj, nie wzięłam kryształu z sorka.
Weź kryształ, bo będzie kiepsko wtedy. Mamy na to minutę, także...
Poczekaj na mnie, weź. Ja troszkę umiem tym skakać, tylko...
Jak chcesz, możemy się zamienić.
Jest.
Skocz na to i przytrzymaj mi guzik, spoko?
Spoko, a ty na górze, tak?
No.
Dawaj, idź.
Dawno nie grałem. Zejdź już, zejdź.
Dobra, ja wiem, o co chodzi. To jedziesz na górę, teraz ty mi.
No szybko, szybko. Skocz, skocz, szybko!
Czy on mówił?
Nie wiem. Ale czekaj. Już niedługo, już niedużo zostało, szybko.
Ano.
Teraz wskocz na skrzynię.
No wiem, o co chodzi.
I tylko tyle zostanie.
Ale pomożesz mi, Damian, żebyśmy nie przegrali tej rundy przeze mnie. Dawaj, bo ty jesteś dobry. Ja też w to jestem dobra, tylko nie koleżanka w to uczyła grać.
I teraz idź cały czas do przodu.
Wiem. No i
Szybko, szybko, bo zaraz stracimy czas. Jest!
udało się.
Jest, jest. Nie.
Czego?
Czas. Za długo to robiliśmy.
No, ale to nic, ale przecież to było prawie dobrze.
Zamów nowego burgera Drwala z darmową dostawą. Użyj kodu DRWAL w aplikacji Glovo.
Jak widzicie, ciekawy odcinek będzie.
Tak.
Hmm.
Będzie dzisiaj bardzo ciekawe.
Dobra, szybko. Ty użyj od razu skoku.
Ty teraz skoku od razu.
No wiem.
Nigdy nie grałam w tą rundę, bo nie grałam w pierwszą część.
Ty mi przytrzymasz.
Leć. Teraz ty mi tu przetrzymasz.
E, jak coś, drodzy widzowie,
My tu będziemy...
E, drodzy widzowie, e, w poniedziałek możecie się spodziewać streama. Z...
Ja przez to nie umiem przeskakiwać.
Ja umiem. E, możecie się sp- e, spodziewać str- streama z moją drugą kuzynką. No!
No weź mi pomagaj, ja tu nie mam...
No nie mów, że nie umiesz grać w tą grę.
No umiem, jejku, grałam w nią sto razy, czy tam milion.
No to może zagramy, czekaj. No to może zagramy w tą część, którą będzie ci łatwiej.
Może być. Dla mnie czwarta była na zero dobra.
Ej, no dobra, szybko, szybko!
No weź mi pomagaj troszkę.
Dobra. Pamiętaj, że to wszystko się nagrywa.
No pamiętam.
Chodź szybko, rusz!
No Damian, przestań, ja to za bardzo nie załapałam tej gry.
Masz, dobra, bierz. Tu trzeba szybko, za jednym razem. Widzisz?
A pomożesz mi to potem przeskoczyć?
Tak, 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 jak to zrobię.
Bo ja tego nie umiem.
Czekaj, niech się ustawi do pionu.
Nie Szybko.
Widzisz? Czekaj.
Znów to samo.
Mhm.
Nie chcę zaczynać od nowa.
Jest.
Poczekaj. Super. Teraz mogę skakać.
I dalej już potrafisz, nie?
No. U- umiem skakać. A o co chodzi z tym o guzikiem?
Przytrzymaj mi tam.
Co o co chodzi?
Dobra, szybko! Ej, mamy chyba nawet lepszy czas niż przedtem.
No.
B N P Paribas. B N P Paribas.
Jak chcesz to zacz... E, halo, halo, drodzy widzowie.
B N P Paribas. B N P Paribas.
Ja chcę to.
Zmieniaj świat razem z nami. Bank B.
Nie da się.
Dobrze, widzowie.